Dzień dobry, nazywam się Anna Kwiatkowska i jestem skrzypaczką specjalizującą się w wykonawstwie muzyki współczesnej. E, jak chyba dobrze widać na filmie, mam w rękach najnowszy numer Ruchu Muzycznego. Przejrzałam go dość dokładnie i z całego serca mogę polecić Państwu ten numer. Myślę, że każdy tutaj znajdzie coś ciekawego dla siebie i skrojonego do własnych zainteresowań i potrzeb. Ode mnie bardzo serdecznie zapraszam do lektury mojego tekstu, który napisałam z miłości do muzyki współczesnej i do tego, czym się zajmuję, w którym to tekście tak naprawdę opisuję, co robię na co dzień, dlaczego ta miłość jest czasem taka piękna, a czasem trudna i w jaki sposób znalazłam się tu, gdzie obecnie jestem. Życzę przyjemnych i inspirujących chwil z ruchem muzycznym.